Hej, hej, siemaneczko, z tej strony Przemo z kanału Raptor dziesięć sto jedenaście. Dzisiaj sobie zdobędziemy kilka trofeów w grze N B A dwa K dwadzieścia. Pokażę wam, jak to zrobić bardzo fajnym, prostym sposobem. Dajemy tutaj, gdzie pisze play, no krzyżyk, quick play. I zasada jest taka, że musicie mieć dwa pady, dwa DualShocki cztery, a jeśli nie macie, to polecam wam od kogoś pożyczyć. Włączamy drugiego DualShocka na jakimkolwiek profilu lub jako gość. Wybieramy sobie jakikolwiek drużyny. A dobra, wezmę jakiś tam World. Dobra, czyli światowe. Krzyżyk na drugim padzie, krzyżyk. I chodzi o to, że gramy na dwie osoby, jednak na drugim padzie nic nie robimy. W ogóle zupełnie nic. Dobra, już wam przedstawię, jak to będzie się działo, jak to będzie wyglądać. I tak gracie całą grę, cały mecz, czyli całe cztery tercje. Krzyżykiem przewijamy. Od razu wytłumaczę wam sterowanie. Dobra, ja jestem niebieski, a czerwony, czyli to jestem ja. R dwa trzymam, to biegnę. No i oni coś próbują robić, dając prawą gałkę do góry i w odpowiednim miejscu puszczając, e, rzucamy do kosza. No i mam dwa punkty, oni zero. I teraz drugi pad ma piłkę, jednak nie grając nim on nie może nic zrobić. No i teraz piłka jest moja. Dajemy krzyżyk, aby podać i skaczemy do góry. Dobra, teraz przeciwnik ma piłkę, oczywiście nim nie gramy, to on sobie niech chwilę postoi. Dajemy krzyżyk, aby przewinąć filmik i piłka jest moja. Dobra, ajaj, wyleciała niestety. Czyja piłka? Ich, dobra. No i dalej oni stoją w miejscu. <laughs> I teraz piłka jest moja. Krzyżyk podajemy i gałka do góry rzucamy. Piłka jest przeciwnika, nic nie robimy.
I piłka będzie moja. I tak robimy przez cztery tercje. Dzięki temu wpadnie wam nawet może dziesięć trofeów. O, widzę, gościu kichnął po prawej stronie. I jeśli chcecie zdobyć te trofea, pochwalić się przed znajomymi, że macie więcej trofeów w N B A niż inni i to w dwadzieścia minut, bo to jest pięć minut po cztery tercje, to zapraszam was do dokładnie takiego zagrania. I możliwe, że wygracie sto, sto pięćdziesiąt, a może nawet dwieście do zera. Dzięki za oglądanie. Jak wam się poradnik podobał, rzućcie łapkę w górę i suba. Dzięki za oglądanie i trzymajcie się. Cześć, pa pa. <laughs> I piłka jest moja.